Radio Victoria.
Audycja realizowana przy współpracy z Powiatem Łowickim.
Pan Marcin Kosiorek, starosta łowicki, moim gościem. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie starosto, bardzo ważną inwestycją w bieżącym roku, która będzie realizowana no, na terenie powiatu łowickiego, ale konkretnie w Łowiczu, a konkretnie jeszcze to na ulicy Powstańców. To będzie przebudowa tej ulicy. Zadanie bardzo złożone, bo to nie chodzi tylko o wymianę samej nawierzchni. Ja przypomnę też słuchaczom, że o pracę, aby były tam wykonane, no, wnioskowali również sami mieszkańcy tego osiedla. Potężne zadanie, potężne też środki finansowe, które zostaną zadysponowane, aby wykonać właśnie ten zakres robót.
Tak, z tego co nam zostało, to są środki jeszcze przyznane przez poprzedni rząd. To jest siedem milionów, inwestycja na siedem milionów trzysta siedemdziesiąt osiem tysięcy ponad. I faktycznie mieszkańcy już od czasów, kiedy jestem radnym, czyli co najmniej od dwa tysiące szóstego roku, to są mieszkańcy dwóch bloków, które tam stoją przy dwóch szkołach powiatowych, przypomnę, czyli zespół szkół ponadpodstawowych numer trzy, tak zwany Syntex, czy hotelarz niektórzy mówią na to, i specjalny ośrodek szkolno-wychowawczy, gdzie uczą się od przedszkola dzieci z niepełnosprawnościami. I tam jest problem, ci z Państwa, którzy tam przejeżdżają tamtędy, no to widzą, w jakim stanie jest infrastruktura, całe zaplecze to drogowe, nazwijmy to ogólnie. Tak? I, i musimy zrobić za pozyskane środki od poprzedniego rządu tam porządek.
Panie starosto, dobrze powiedziałam, że to nie chodzi tylko o wymianę samej nawierzchni, no, która wygląda momentami jak krajobraz księżycowy, no nie ma co tutaj ukrywać. Ważne dwie szkoły, mieszkańcy, no myślę, że nie ma tutaj co dyskutować o potrzebie realizacji tego zadania.
Ja dodam jeszcze, że obok szkoły specjalnej, po lewej stronie w Synteksie już tak, tak zwanym, czyli w tym kompleksie, który tam się znajduje, jest zakład aktywności zawodowej, gdzie po wertepach dowożone są osoby niepełnosprawne na wózkach również do pracy, więc jest to inwestycja niezwykle potrzebna. I na moim biurku już leżą pierwsze, ponieważ wykonawcą jest firma Trakt z Kutna, pierwsze dokumenty dotyczące oświetlenia i kanalizacji deszczowej to są dokumenty do zgłoszenia. Opracowanie projektów technicznych jest przewidziane do drugiego marca i tutaj wszystko na razie idzie zgodnie z planem, natomiast zakończenie tej inwestycji to będzie ósmego października dwudziestego piątego roku. Także mieszkańcy w końcu tych dwóch bloków się doczekali, ale równie potrzebna ta infrastruktura jest dla naszych szkół, aby uporządkować tam sprawy związane z parkowaniem, sprawy związane z dojazdem, dowozem dzieci i dorosłych również osób z niepełnosprawnościami.
To dobrze rozumiem. Powiedział pan, że na biurku leżą już pierwsze dokumenty, czyli tak naprawdę rozpoczął się pierwszy etap realizacji tego zadania. No, na razie ten taki niewidoczny dla, dla mieszkańców, no bo dokumentację, ale już rozpoczęła się realizacja właśnie od tych czynności, o których pan wspomniał.
No tak, no i realizacja rozpoczęła się wraz z podpisaniem umowy z firmą. W tej chwili, tak jak mówię, są już pierwsze dokumenty i będziemy sukcesywnie, no na pewno to będzie jakiś tam dyskomfort dla osób, które dojeżdżają. My postaramy się, tam jeszcze jest kort tenisowy, jest problem tam z dojazdem, z dowożeniem ciężkich rzeczy. Rozmawiamy również z właścicielami działki, nowymi właścicielami działki od strony ulicy Powstańców, do tego, żeby to wszystko jakoś mogło funkcjonować po ludzku. I tak też zrobimy. Tam jest kwestia wjazdu na tą działkę przed blokami, tymi dwoma. No to są takie drobne rzeczy, których nie myślę, że nie ma sensu zawracać słuchaczom głowy, ale tego wszystko, te drobne sprawy składają się na dużą, ponad siedmiomilionową inwestycję.
To jeszcze, panie starosto, powiedzmy na koniec, jaki jest zakres tych robót, bo powiedział pan, że dokumentacja dotycząca oświetlenia, kanalizacji, to dobrze rozumiem, oświetlenie, kanalizacja, poprawa nawierzchni, tak? Co jeszcze?
Nawierzchnię, czyli mówimy tutaj o miejscach parkingowych, chodnikach i samej drodze. No do tego, tak jak pani redaktor wspomniała, kanalizacja deszczowa, bo tam ona nie istnieje, no i oświetlenie również. No i tak to myślę, że to się zamknie. Czy dołożymy jeszcze do tych, do tej inwestycji, to zobaczymy, bo zakres tych prac przy składaniu wniosku został okrojony do kwoty, do tej, którą mamy. Czy to była kwota na osiem milionów, po przetargu wyszło mniej. Natomiast będziemy się starali jak największy porządek, żeby tam zaprowadzić na tym zapleczu naszych dwóch szkół.
Panie starosto, ta kwota, o którą pan wspomniał, ponad siedem milionów, to są w całości środki pozyskane. Czy powiat również dokłada do tej inwestycji? Jak to wygląda finansowanie?
Nie, to dziewięćdziesiąt pięć procent jest dofinansowania, pięć procent wkładu powiatu, to jest tam kilkaset tysięcy. Przy takiej inwestycji to naprawdę to nie jest duża kwota z naszej strony.
Panie starosto, to będzie najważniejsza i największa zarówno w kontekście prac, ale i wydatków inwestycja w dwa tysiące dwudziestym piątym roku realizowana przez powiat łowicki.
Tak, na pewno kwotowo to będzie największa.
Rozpoczynają się prace. Myślę, że to dobre informacje dla mieszkańców tej części Łowicza. Prace będą pewnie utrudnieniem, no ale wszystko po to, aby po wykonaniu robót wszystkim żyło się lepiej i wygodniej.
Dla mieszkańców i rodziców oraz uczniów wspomnianych szkół.
Bardzo dziękuję. Pan Marcin Kosiorek, starosta łowicki, był moim Państwa gościem. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Audycja zrealizowana została przy współpracy z powiatem łowickim.